Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Serię otwieram taką blitzową. Przy okazji będę grał otwarcia, których uczę, więc chciałbym, żeby tak było, ale nie zawsze tak będzie, że mi wejdzie to samo. Tutaj sugestia jest, że zaraz mi wejdzie partia francuska, jeszcze przeze mnie nieomawiana. I tutaj zawsze mam dylemat, co grać w tej pozycji. Oczywiście po tej partii postaram się ją omówić i mam nadzieję, że taka forma filmów również będzie ciekawa. Oczywiście będziemy ją omawiać ze Stockfishem, bo nie jestem jakimś specjalistą od tych gier. Teraz tak, jakbym poszedł do przodu, to wyszedłby z tego wariant zamknięty, a ja pójdę w wariant wymienny, który ustaliłem ostatnio, że mi lepiej leży. Nie jestem pewien, czy wygram tę partię, nie czuję się mocno w tym wariancie jeszcze. Może dlatego, że go jeszcze nie omawiałem. Mój przeciwnik też mu się chyba ten wariant nie podoba, więc chwilkę myśli. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, zagrał skoczkiem. No dobrze, to teraz pytanie pojawia się następujące. Goniec, gońca tutaj zagrać, on by tutaj skoczkiem sobie poszedł pewnie najchętniej. To może ja tutaj mu to wejście zabronię, tak? Zabronię mu to wejście, albo skoczkiem zagram po prostu tutaj, na spokojnie. To wydaje się rozsądne. O, on zagrał tak, jak ja nie chciałem zagrać wcześniej. No dobrze. To teraz po tym ruchu co? Skoczkiem wyjdzie, czy pionkiem mnie zablokuje mnie? Pewnie mnie pionkiem zablokuje. Skoczek to tak z sugestią do wymiany od razu był, dokładnie, więc... Aha, i po tym ruchu mogę się spodziewać, że on będzie chciał potem mi tego gońca łapać. Ja mu się nie dam. Tutaj sobie pionka asekuracji nie otworzę. Jak widzicie, mój ranking blitzowy nie jest jakiś genialny, więc nie traktujcie tego jako gier, które zawsze należy grać tak samo. Traktujcie te filmiki jako gier, w których nie należy w ten sposób grać. Może Stockfish mnie pochwali za jakieś ruchy. Tego jeszcze nie wiem. Uważam, że będzie to dla mnie też dobra forma nauki w tej sytuacji. No dobra. Czekam, czekam. Przeciwnik myśli, to dobrze, bo... A, zagrał to jednak. To ja to ignoruję. Znaczy ignoruję, no ignoruję, bo uciekam tym gońcem, tak. Można powiedzieć, że ignoruję. Pewnie roszadę będę zaraz chciał zrobić, albo gońcem wyskoczyć tutaj tego skoczka, będzie tak przyjemnie. Właśnie zasadniczo tego skoczka mogłem po prostu związać, mogłem od razu, ale on by też forsownie mnie chciał blokować. No nie wiem. Długo myśli, więc chyba mu ta pozycja nie sprawia raczej radości. I teraz tak, skoczek powinien gdzieś uciec. Raczej nie cofnie się tutaj, bo bez sensu. Ale wydaje mi się, że tutaj ten ruch nie jest taki najgorszy. No tak, wiąże mi tutaj, ale ja i tak będę robił roszował na skrzydle królewskim, więc dla mnie spoko, jak mi tam i tak linię otworzy.
Aha, bo on dalej dalej będzie się cieszył tym skoczkiem tutaj latającym w tym momencie, ale to po tym... No tak, to pewnie będzie chciał wymienić. Na pewno... A, jak tak zrobił, no to ja myślę, że ja mu się tego skoczka pozbędę. Wymiana gońców raczej nigdy by nie polecana w takich sytuacjach, ale tutaj skoczek ma fajne niby pole, tutaj powinien jakoś zareagować. Z jakichś powodów tak się nie dzieje. No tak, gania mnie. I teraz co? W sumie spoko. Wygląda spoko. No, nie będzie sobie chyba psuł tej struktury. Będzie sobie psuł strukturę, no to ja nie wiem, czy w takiej sytuacji nie zrobić dość takiego ryzykownego ruchu. Ja lubię ryzykować, najwyżej mnie to potem ktoś za to skrytykuje, ale wygląda fajnie. Wygląda fajnie i chciałbym sprawdzić, jak to będzie działało. Król goły. Niby materialnie jestem do tyłu, tam tutaj Stockfish podaje, znaczy Stockfish, no oprogramowanie Lichessa podaje, że to jest tylko niby jeden punkt straty. Ale jak to mówią szachiści, jakość, jest różnica jakości. No i teraz tak. Ja bym tutaj hetmana jednak dołączył do rozgrywki w jakiś sposób. O, i król podchodzi, to też jest interesujące. Ja się chyba ustawię tutaj, bo czemu nie? Miałem jakiś lepszy ruch? Czasu przede wszystkim zaraz będę miał mało. Mógłbym jeszcze wieżę próbować aktywnie nią pograć, tą wieżą jakoś. No i to też będzie jakieś rozwiązanie. Dobrze, aktywna wieża najpierw. Zacznijmy od aktywnej wieży. Kusił mnie ten ruch, ale może to nie było takie najlepsze. No właśnie, teraz skoro on tak zagrał, no to ja... Potem tak mi zagra skoczkiem. No to ja wymienię tego skoczka nadal. Chyba że mi tutaj zagra, to tego nie wymienię. No dobra, ale to po tym ruchu to ja zyskuję chyba troszkę lepszą sytuację, czy mi się wydaje. O, no tak, bo to jeszcze nie wymienił, to jeszcze jest teraz ja dwa do przodu jestem. Ejku, co tu? No ten... I z szachem, czemu nie? Why not? Why not? Tutaj wieża pracuje, blokuje tą linię. Tylko teraz czy przydałoby się, żebym jeszcze jakoś aktywnie coś tutaj zadziałał. <laughs> Z kilka ruchów, które mnie kuszą, ale to może po prostu zwykła tutaj zwykłe zdwojenie figur, bateria, jak to nazywają szachiści.
Mam przewagę czasu. To jest bez żadnego dodawanego czasu, więc może to wyjdzie mi na korzyść. Ten król tutaj jeszcze staje w takim miejscu troszkę niefortunnym dla mnie jeszcze w tym momencie jeszcze. No tak, proponuje mi taką sytuację. No dobra. Aha, i pionka będą chcieli mieć. Może to może nawet nie głupie. Może nawet nie głupie, może nawet mi się może to podoba. Niech sobie oni tego pionka łykają. Ja po prostu baterię zrobię. Dlaczego by nie? No i wziął sobie tego. No dobra, to ja to w takim razie baterię sobie robię. No i jak on tę baterię teraz zablokuje, powiedzcie mi. No hetmana będzie musiał zaraz oddać. Jak nie odda hetmana, to nie jest mat jakby? No to jest mat. Dobrze, to przejdźmy zatem do analizy partii. Zobaczmy, co mogłem zrobić w tej pozycji, w tej partii lepiej. Podpowiedzi Stockfisha są. Dobrze, ja sobie tak zagrałem. Prawidłowo. Tutaj Stockfish preferuje chyba... Stockfish preferuje tutaj zagranie w tej sytuacji skoczkiem. Może to też nie jest takie, może to jest nawet lepsze rozwiązanie. Ja tutaj wymieniłem w ten sposób. Gońca zagrać od razu. No nie pochwalił mnie tylko skoczka. Tutaj gońca. Może... O, nie wiem dlaczego jeszcze. Goniec tutaj. No i nie pojawił się też goniec. Przeciwnik zagrał to samo, analogicznie. Ja drugi skoczek. On już cały czas tego gońca mnie proszą. Czegoś tutaj chyba w tej partii nie rozumiem. Ten goniec chyba powinien tym być newralgiczny u niego i jak i u mnie. Widzę, że coś nie tak jest. No i tutaj dobrze. A ja powinienem się tutaj po prostu wrócić. No tak, bo on... No i tak, i ten goniec faktycznie potem słabo tak grał. Aha, on tutaj chciał, żeby się rozpychać. Proponować mi takie rozepchanie się, a on wolał zagrać tak. No to ja prawidłowo zagrałem według Stockfisha. No i hetman nie wyszedł tylko tak. I tutaj po prostu pionkiem. No w tej sytuacji może faktycznie tutaj nie pomyślałem, tylko po prostu pasywnie jakoś zagrałem. No i tutaj już pcha tego pionka, ja się chowam. Tutaj poprawnie. Dalej ten goniec nie podoba mi się cały czas. No i to tu wziąłem faktycznie. On to wziął. A co? A roszadę proponuje. Czy inny ruch proponuje? Nie, roszadę. Roszadę zdecydowanie. I tutaj też roszada poszła i chyba roszadę też proponował. No. No i skoczkiem wróci po prostu. No tak. Jest jakieś rozwiązanie. Ja wolałem gońca. Goniec okazał się, słuchajcie, bardzo słabym ruchem.
Ciekawe. No i tutaj kazał mi to brać. A ja się odsunąłem. A on dalej pchał. O, widzicie. A ja znowu nierozsądnie. Jak to wziąłem, to w ogóle je straciłem. Ojejku. Wzięcie skoczkiem troszkę słabsze, czy nie? Chwileczkę. Czy ja dobrze widzę? Wzięcie skoczkiem na minus 2, 2 i 2. Wzięcie gońcem na 2,5, czyli skoczek niby na moją korzyść. No i tutaj on proponuje skoczka, ale ten zagrał gońca. No a co mu proponował? Aha, skoczka mu proponował. No dobrze. A i gońcem tutaj się wstaje. No tak, to jest bardzo rozsądne wyjście. Nie wiem, czemu na to nie wpadłem w ogóle. Przecież ten pionek jest związany. To aż się prosi o to, żeby go wziąć. Teraz skoczek tutaj dalej jest proponowany. No i widocznie ja i przeciwnik nie chcieliśmy wygrać, a mój... Aha, to... I po tym ruchu, o, pojawia się szansa dla mnie na wyrównanie. Minus 0,7, to już jest lepiej. I, aha, i nadal ten hetman ewentualnie skoczek. A ja tego hetmana nie chciałem, ja zagrałem, tutaj zagrałem, spokojnie zagrałem sobie wieżą. I znowu minus 1,6, znowu nie chcę wygrać, znów jakiś pasywny ruch zrobiłem. A szkoda. Ale z kolei teraz po tym ruchu wszedł goniec, który mówi Stockfish, że jest mistrzowski dla mnie. Ojejku, czy się tego nie widziałem. Po prostu mogłem tutaj zbić tutaj i mieć dwie Nie, no to nie miałbym dwóch figur. Po tym ruchu, co teraz? Odbija. A, i biorę gońca tego. No tak, to jest faktycznie, czyli dwie figury do przodu, tak, dobrze. A ja wolałem zagrać jakiś pasywny, ale nie aż tak pasywny ruch. Jednak nie taki tragiczny, jakby się miało to wyglądać. Ale tutaj przeciwnik znów zagrał marnie. No ja tutaj chyba słusznie wymieniłem, tak? I wziąłem sobie tak. No i król uciekł. Aha, zasłonięcie tutaj jest... A, no dobra, po zasłonięciu to król teraz nie jakoś nie idzie sobie? Aha, tak sobie idzie. Wieża nie jest taka tragiczna nadal. A to jest tragiczne dla niego. Ja tutaj odejść po prostu, na tą linię odejść. Aha, i tutaj. Nie, no tak, nie. Nie widzę tego. No. Tutaj jakby tak skoczkiem się ruszyć. I tutaj gdzie tym skoczkiem potem? Tutaj iść, tutaj iść. No dobra, ja wybrałem inny ruch. Słabszy widać, jak widać, po Stockfishu. A ja zdwoiłem sobie. Zdwojenie jest nie najgorsze, ale dalej... Nie, zdwojenie już tutaj sugeruję zdwojenie. To dziękuję Ci, Stockfishu. No i to ich wygrana, tak?
Mam nadzieję, że taka forma filmu się podobała i była pouczająca. Jeśli tak, to dajcie znać, że tak nagrywać takie filmy jest spoko. Jak nie, to powiedzcie, że było nudno i się nie znam i w ogóle nie powinienem takich filmów nagrywać, bo za cienki jestem. Dzięki serdecznie w takim razie i pozdrawiam, do usłyszenia.